Bez naprawy siebie jedynie nasza pycha wychwala Boga. Bez naprawy siebie jedynie nasza chciwość wychwala Boga. Bez naprawy siebie jedynie nasza nieczystość wychwala Boga. Bez naprawy siebie jedynie nasza nienawiść wychwala Boga. Bez naprawy siebie jedynie nasze nieumiarkowanie wychwala Boga. Bez naprawy siebie jedynie nasz gniew wychwala Boga. Bez naprawy siebie jedynie nasze lenistwo wychwala Boga. Bez naprawy siebie tylko nasze ego wychwala Boga. Zbaw nas od głupoty, Panie. Jesteśmy solą zwietrzałą i bezużyteczną. Nie umiemy żyć, nie umiemy myśleć, nie umiemy patrzeć, nie umiemy słyszeć, nie umiemy niczego przewidzieć, nie umiemy z nieszczęść wyciągnąć zbawiennych nauk.